W tym sezonie naszego programu emocje będą jeszcze większe. Wszystko za sprawą rywalizacji trenerów w walce o tych najlepszych wokalistów. Na czym to będzie polegało? Chętnie wam wyjaśnię. Do tej pory każdy trener miał na swoim pulpicie tylko jeden, ten konkretny przycisk o nazwie Chcę Ciebie. Od tego sezonu na każdym trenerskim pulpicie pojawiają się trzy dodatkowe, mniejsze przyciski, dzięki którym trenerzy mogą się nawzajem blokować.
Do nas niestety nie pójdziesz, bo ktoś nas zablokował.
O wy świnie!
Jeśli trener oczarowany uczestnikiem będzie chciał pozyskać go do swojej drużyny, a jednocześnie przewiduje, że inny trener też ma taki plan, może go zablokować. Wtedy eliminuje trenera z rozrywki od tego konkretnego uczestnika i zwiększa swoje szanse, że ten wspaniały głos będzie jego.
Co to się stało tutaj?
Ja słyszę, blokada.
Nie, ludzie, kto mi to zrobił?
Pozdrawiamy panią serdecznie, zadzwonimy do pani.
Dziękuję, dziękuję.
Tylko, że nie.
Muszę spojrzeć każdemu w oczy, kto mnie zablokował.
Nowe reguły gry oznaczają, że tegoroczna edycja Voice'a będzie jeszcze bardziej pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji i nieprawdopodobnych emocji.
Kto nas zblokował znowu?
Jak mogłeś w ogóle, jakim prawem ty mnie posądzasz o blokadę?
Bezczelnie.
Ula, no bo masz rację, no po tobie bym się tego nie spodziewał.
Przecież ja tylko blokuję kogoś, kogo się boję.